Jesteśmy na dzielnicy Kreuzberg, która jest tak fantastyczna, tak ładna. Takie ładne miejsce jak to. Tutaj teraz idziemy na kawkę sobie. Marta już poszła zamówić, ale naprawdę bardzo fajne miejsce. Kreuzberg, dzielnica wymiata. Takie knajpki tutaj tak zajebiście. Piękne po prostu. Zobaczcie, ile ludzi wszędzie. Taka ciekawostka na temat Berlina mi się właśnie ciśnie na usta, przechodząc przez ten most. Wyczytana, że w Berlinie znajduje się około 1700 mostów. Dla porównania w Wenecji jest ich około 400.